Nie, no tak się nie da robić, kolana mnie już bolą. O! O, teraz to tak, fajnie i mięciutko. Ej, ej, ale się narobiło. Przecież on mnie zabije za to. Kurde, co teraz zrobić? Mówić mu czy nie mówić? A, trudno, powiem mu. Stary, bo jest problem. Ubrudziłem ci dywanik. No i co? Przecież nic się nie stało. Jak to nic? Nie jesteś zły? No chłopie, przecież to jest OMEVO Ewa dywanik. Żaden brud mu nie straszny. 2 minutki na myjni, no i gotowe. Tak, tak, na pewno. Ja już wiem, jak jest czyszczeniem z tych dywaników gumowych, no i welurowych. Ale to jest pianka Ewa, dzięki czemu czyszczenie jest łatwe i przyjemne. Zresztą chodź, pokażę ci. Słuchaj, abyś chciał sobie kupić taki komplecik dywaników do swojego samochodu, to wpisz sobie przy zamówieniu kod Sonika, da ci 5% rabatu. Mało tego, stary, przy zamówieniu za 499 zł dostaniesz mały organizer i to za 1 grosz. A przy zamówieniu za 749 zł dostaniesz multifunkcyjny. A przy zamówieniu za 999 zł czarny, limitowany. I to wciąż za 1 grosz. Nieźle, nie? Wow, bardzo fajna akcja. No fajna, fajna, ale jak coś, to akcja trwa od 24 do 28 listopada. No, no, no i co? Zatkało? No powiem ci, że sztos, nie spodziewałem się. A nie mówiłem? No to kiedy zamawiasz? No chłopie, już zamówiłem.